Jesteśmy u Andrzeja w Brańsku. On naprawia, odrestaurowuje stare motocykle.
I jeszcze udacie tego Mercedesa, jak to się tam płaci?
No i szczególnie zainteresowała mnie ta WSK. Popatrz, Agnieszko, to jest taka jak twoja.
Można i za 15, można i za 20, różnie wiesz.
Już na ukończeniu. A jak pięknie pracuje. A można by jeszcze kopnąć ją?
Już, już, proszę.
Raz.
Nawet bez paliwa.
O, Andrzeju, zapoznam, Agnieszko, zapoznam cię z tym panem, jak przyjedziesz. Piękny dźwięk, muzyka.
Ale w trakcie urządzenia.
No, jeszcze inspiracja jak